Cześć, witajcie na moim kanale. Słuchajcie, nagrywam dla Was taki krótki filmik informacyjny. Po prostu, krótko mówiąc, jadę na komiksową Warszawę. I powiem szczerze, że jestem bardzo tym wyjazdem podekscytowany, bo odkąd prowadzę swój kanał, nigdy na takim wydarzeniu nie byłem. Jestem ciekaw, jak to wszystko wygląda, jak to się wszystko wygląda na żywo, jak to się prezentuje. Oczywiście oglądałem parę materiałów youtuberów, którzy prowadzą kanały komiksowe w internecie. No i powiem szczerze, że całkiem fajnie to wygląda. Jestem ciekaw właśnie, jak to wszystko będzie na żywo. W związku z tym na pewno będę chciał przynajmniej nagrać jakieś dla Was materiały z mojego wyjazdu, z poszczególnych stoisk, z poszczególnych wydawnictw, jakie mają komiksy. No i oczywiście wrzucę tutaj na YouTube, na swój kanał, żebyście sobie obejrzeli, oczywiście osoby, które nie mogą wyjechać. A jako że mieszkam bardzo blisko Warszawy, no to kurczę, powiem Wam szczerze, że no szkoda byłoby nie pojechać. W tamtym roku nie byłem, bo nie mogłem. No w tym roku udało mi się wygospodarować, przepraszam, jeden dzień. Niestety będę mógł być tylko jutro, być może w niedzielę jeszcze, ale tego jeszcze nie wiem tak na 100%. Na pewno jutro będę jechał. No i będę chciał nagrać troszeczkę materiału. Nie będzie tego pewnie nie wiadomo jak dużo, ale zawsze coś będziecie mogli sobie obejrzeć. Także słuchajcie, no ja jestem naprawdę bardzo podekscytowany, jak jeszcze raz powiem. I mam nadzieję, że będziecie oglądali moją relację z mojego wyjazdu. Także będziemy się już widzieli przy Pałacu Kultury. Do zobaczenia już właśnie w Warszawie. Cześć!